Podczas Xbox Showcase zaprezentowano nie jedną, nie dwie, nie trzy, dobra, to zajmie całą wieczność. Zobaczyliśmy siedemnaście niesamowitych gier, które trafią prosto do Game Passa. Przyjrzyjmy się więc bliżej każdej z nich. Zaczynając od tematu gier fantasy z gatunku action R P G, których nie mogliśmy się doczekać, twórcy Avowed zaprezentowali nam nowy magiczny zwiastun. Nowa pierwszoosobowa przygoda od studia Obsidian rozgrywa się w tym samym świecie co gry Pillars of Eternity i daje graczom szansę zmierzenia się z najróżniejszymi przeciwnikami. Od chodzących szkieletów i gigantycznych pająków po zwykłych szemranych typków z mieczami. Dzięki imponująco wyglądającemu arsenałowi magicznych zaklęć, umiejętnościom walki wręcz i prawdziwej broni do dyspozycji, będziemy się świetnie bawić, pokonując ich wszystkich. Ze zwiastuna wynika, że będziemy musieli wybrać, czy chcemy być bohaterem, czy złoczyńcą w tej wyjątkowej opowieści. Ale na to przyjdzie nam chwilę poczekać, aż tytuł pojawi się na konsolach Xbox Series X i S w przyszłym roku. Czasami nie trzeba dawać graczom możliwości dogłębnego poznania mechanik rozgrywki, ani nawet mówić im, jaką grę się tworzy, by wzbudzić w nich ekscytację. Czasami wystarczy tajemnicza postać grająca bluesa na gitarze pośród bagien, by stworzyć jeden z najbardziej intrygujących zwiastunów całego pokazu. Dokładnie to zrobiło studio Compulsion Games, deweloperzy gry We Happy Few, ze swoim nowym tytułem South of Midnight i z pewnością im się to opłaciło. Poza tym, że gra w dniu premiery trafi do Game Passa na Xboxie Series X, S oraz P C-tach, nie wiemy o niej prawie nic, a mimo to już nie możemy się jej doczekać. Naprawdę, niezłe zagranie. Kierowcy, odpalajcie silniki, chociaż właściwie wstrzymajcie się jeszcze chwilę. Macie czas, żeby oficjalnie zaplanować start na dziesiątego października, ponieważ właśnie wtedy Forza Motorsport wjedzie na konsolę Xbox Series X i S, a także komputery P C. Nowy zwiastun tej prawdziwie next-genowej gry wyścigowej pozwolił nam bliżej przyjrzeć się jej oszałamiającej grafice i od razu widać, że cała ta moc została dobrze wykorzystana. Od najnowocześniejszej sztucznej inteligencji po super zaawansowaną fizykę jazdy, aż po zadziwiająco realistyczne zniszczenia i zabrudzenia. Każdy element tej gry został precyzyjnie skalibrowany pod kątem maksymalnej wydajności. A skoro już o tym mowa, na starcie w grze dostępnych będzie pięćset samochodów i ponad osiemset ulepszeń osiągów, dzięki czemu Forza Motorsport zapewni świetną zabawę, zanim jeszcze zdążycie wyprowadzić samochód z garażu. Jeśli jesteście fanami Dishonored lub Bioshocka i marzyliście o kolejnej steampunkowej, przepełnionej nadprzyrodzonymi zjawiskami pierwszoosobowej grze akcji, to z pewnością zakochacie się w Clockwork Revolution. Ten szałowy nowy tytuł od twórców Wastelanda trzy, studia inXile, przenosi nas do pełnego mechanizmów zegarowego świata Avalon, w którym nasz bohater natrafia na wynalazek pozwalający mu manipulować czasem.
Zwiastun dał nam przedsmak tego, jak wspaniale można wykorzystać tę moc w walce, ale nie zabrakło w nim również przestrogi przed nieprzewidzianymi skutkami ingerencji w przeszłość, która może zmienić teraźniejszość. To tak zwany efekt motyla albo reguła Martiego McFly'a. Wierzę jednak, że będziecie odpowiedzialnie korzystać ze swoich czasowych mocy, gdy Clockwork Revolution trafi w wasze ręce. Wiecie, ilu nieśmiertelnych potrzeba, żeby zmienić żarówkę? W sumie to nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale w tej nowej grze typu Dungeon Crawler z widokiem z góry będziecie mieli do dyspozycji aż trzydziestu trzech. trzydzieści trzy Immortals jest dziełem twórców Spiritfarer i może pochwalić się taką samą barwną, ręcznie rysowaną grafiką. Tym razem jednak nie będziemy tylko przyrządzać kakao dla szlachetnych leśnych stworzeń. Będziemy wyruszać na szalone wyprawy i przedzierać się przez niezliczone hordy niebezpiecznych przeciwników. Nie ma się czego bać, gdy gra trafi do Game Passa w przyszłym roku, będzie można zabrać ze sobą do trzydziestu dwóch znajomych, by wspólnie bawić się w trybie kooperacji. To powinno całkiem nieźle wyrównać szanse. Kiedy próbujemy dokonać napadu na tak wysoką skalę jak w Payday trzy, ważne jest, by każdy szczegół planu był skrupulatnie zaplanowany. Na przykład warto wiedzieć, że dwudziestego pierwszego września gra trafi do Game Passa na konsolę Xbox Series X i S. Z drugiej strony nowy, napakowany akcją zwiastun pokazał, jak zabawnie może być, gdy nasze plany legną w gruzach i będziemy musieli szybko wyplątać się z tarapatów. Od strzelanin na dachach po zaawansowane technologicznie gadżety i oczywiście granatniki. Wygląda na to, że w Payday trzy jest wszystkiego po trochu. Podczas zeszłorocznego showcase'a dowiedzieliśmy się, że Persony trzy, cztery i pięć trafią do usługi Xbox Game Pass, a tegoroczne targi również przyniosły kilka niesamowitych zapowiedzi związanych z tą serią. Trzecia odsłona serii Persona trzy doczeka się efektownego liftingu graficznego w formie remake'u o nazwie Reload, dzięki któremu grafika wzniesie się na poziom Persony pięć Royal. Wnikliwi obserwatorzy mogli również zauważyć kilka szczegółów sugerujących, że czekają nas także pewne zmiany w rozgrywce. Reload pojawi się na początku przyszłego roku, ale wcześniej dostaniemy Personę pięć Tactica, która zadebiutuje siedemnastego listopada. Ten zupełnie nowy tytuł nadaje cudownym postaciom z piątej części serii wygląd w stylu chibi, a następnie przenosi je do dziwnej krainy, w której będą musiały opanować nowe taktyczne metody walki, by przetrwać. To może być najbardziej ekscytująca wiadomość dla miłośników lotnictwa od momentu, gdy bracia Wright po raz pierwszy wzbili się w przestworza. Microsoft Flight Simulator oficjalnie rozwija skrzydła. Nowa gra, która trafi na konsolę Xbox Series X i S oraz komputery P C, wykorzysta wszystkie najnowsze technologie w zakresie grafiki, symulacji, uczenia maszynowego i nie tylko, by zapewnić najbardziej autentyczne wrażenia z latania.
Pozwoli też graczom wykorzystać tę nową technologię do rozwijania wielu różnych karier związanych z samolotami, od gaszenia pożarów po opryskiwanie upraw czy pomoc w stawianiu słupów elektrycznych. A żeby nie nudzić się w oczekiwaniu na start, do aktualnej wersji Microsoft Flight Simulator wleci nowa aktualizacja inspirowana Duną, która trzeciego listopada wprowadzi do gry kultowy ornitopter. Doczekaliśmy się też nowego, mrocznego zwiastuna Senua's Saga Hellblade dwa, który potwierdza, że w kolejnej odsłonie nasza bohaterka wciąż przeżywa prawdziwe katusze. Gra prezentuje się dość tajemniczo, ale możemy śmiało stwierdzić, że jest to kolejny absolutnie oszałamiający tytuł, który sprawi, że gracze Xboxów Series X i S, a także P C-ów będą rozdarci pomiędzy rozkoszowaniem się niezrównaną grafiką, a chowaniem za kanapą, by uciec od koszmarnych rzeczy, które prezentuje. Natomiast najważniejsze jest chyba jednak to, co Showcase potwierdził. Hellblade dwa pojawi się w przyszłym roku, dając nam jeszcze sporo czasu na skorzystanie z Game Passa i sprawdzenie pierwszej części. Capcom może pochwalić się bogatą historią czerpania z buddyjskiej mitologii i japońskiego folkloru przy tworzeniu spektakularnych wizualnie, niezwykle pomysłowych i zaskakujących gier, takich jak Okami czy Asura's Wrath. I wygląda na to, że Kunitsu Gami Path of the Goddess świetnie kontynuuje tę tradycję. Obiecując epickie starcie między Królestwem Duchów a Śmiertelnikami, ten nowy, trzecioosobowy tytuł połączy akcję i strategię w sposób, który wygląda niesamowicie intrygująco. Zwiastun zdradził bardzo niewiele, ale wiemy, że gra zmierza na konsolę Xbox Series X i S, będzie dostępna w usłudze w Game Pass w dniu premiery i wygląda absolutnie przepięknie, co w zupełności wystarczy, by nie móc się doczekać premiery. Towerborne, które w przyszłym roku trafi na konsolę Xbox Series X i S oraz komputery P C, obiecuje wizję przyszłości, która jest równie ponura co piękna. W tej przygodówce dwa i pół D pewne wydarzenie na skalę apokalipsy sprawiło, że ludzkość musiała szukać schronienia, ostatecznie znajdując je w wielkim wiatraku. Nie da się jednak siedzieć w nim w nieskończoność, więc wraz z innymi będziecie musieli wyruszyć w świat i rozpocząć kolorową przygodę w trybie kooperacji. Z potworami do pokonania i tętniącym życiem światem do odkrycia, Towerborne zapowiada się na kolejny hit od twórców The Banner Saga. Nigdy nie należy zbytnio skupiać się na tytule gry. Wiecie, szekspirowskie róże i takie tam. Ale jest coś takiego w wyrażeniu Still Wakes the Deep, co sprawia, że mamy pewność, że dostaniemy gęsiej skórki przy tej grze. Still Wakes the Deep to pierwszoosobowy horror rozgrywający się na platformie wiertniczej u wybrzeży Szkocji, w którym przyjdzie nam ratować załogę po katastrofie. Ścigani przez przerażającego, bezlitosnego nieprzyjaciela nie będziemy dysponować żadną bronią, jedynie sprytem i odwagą, jakie zdołamy w sobie wykrzesać. Z drugiej strony będziemy mogli posłuchać wspaniałych szkockich akcentów, no a kto ich nie lubi.
Na początku przyszłego roku Dungeons of Hinterberg zabierze nas na wakacje do uroczej alpejskiej wioski, by odpocząć i zrelaksować się. Oczywiście nie zabraknie też ekstremalnie niebezpiecznych przygód w podziemiach. W Dungeons of Hinterberg, utrzymanym w niezwykle urzekającym cel-shadingowym stylu, gracze zmierzą się z gromadami potworów i będą rozwiązywać łamigłówki, przedzierając się przez tytułowe podziemia. Ale to przecież wciąż wakacje, więc będziecie mogli pojeździć na snowboardzie, spotkać się z miejscowymi lub po prostu zrelaksować się przy filiżance dobrej kawy. To naprawdę najlepsze połączenie. Popularny symulator budowania miast Cities Skylines powraca w tym roku w drugiej odsłonie, dając graczom zupełnie nową szansę na zbudowanie metropolii swoich marzeń lub aglomeracji z najgorszych koszmarów, wybór tutaj należy do Was. Możecie stworzyć praktycznie wszystko i patrzeć, jak potoczą się losy miasta, a rozbudowana symulacja i realistyczna gospodarka sprawią, że poczujecie się jak w prawdziwym, tętniącym życiem świecie. Każda podjęta przez Was decyzja będzie miała wpływ na rozwój miasta, począwszy od zwykłej osady, a skończywszy na prężnie rozwijającej się miejskiej utopii. Przygotujcie nożyczki do przecinania czerwonej wstęgi, bo Cities Skylines dwa otworzy swoje podwoje już dwudziestego czwartego października tego roku. Jusant potwierdza, że studio Dontnod, twórcy Tell Me Why i Life is Strange, podążają w zupełnie nowym kierunku, głównie w górę. A to dlatego, że ich nowy tytuł stawia na wspinaczkę. Gracze wcielą się w nieustraszonego bohatera i jego uroczego pupila, wspinając się po bezkresnych górach. Z pozoru może jest to stresujące, ale dzięki subtelnej oprawie wizualnej, spokojnej ścieżce dźwiękowej i generalnie relaksującej atmosferze, Jusant sprawia wrażenie niemal medytacyjnej przygody. Będziecie mogli odkrywać szczyty we własnym tempie, wchodząc w interakcję z różnymi napotkanymi społecznościami górskimi i doświadczając różnych biomów, wśród których będziecie się wspinać. A co najlepsze, nasza wyprawa w góry zacznie się jeszcze tej jesieni. Dzięki temu, że gra pojawiła się na Xbox Showcase, a zaraz potem mogliśmy przyjrzeć się jej dokładnie na dedykowanym pokazie, można śmiało powiedzieć, że wiemy o Starfieldzie znacznie więcej niż w zeszłym miesiącu. I naprawdę jest to jedna z tych gier, które wyglądają tym lepiej, im lepiej je poznajemy. Każdy aspekt tej rozległej kosmicznej przygody został starannie zaprojektowany, by dać graczom jak najwięcej swobody. Gdzie chcemy się udać, jak chcemy walczyć, jaki statek chcemy zbudować, kogo chcemy mieć w załodze, czy będziemy przestrzegać prawa, czy żyć według własnego kodeksu, czy zostaniemy piratem, czy kosmicznym kowbojem. A co najważniejsze, ile kanapek zdołamy ukraść, zanim nas na tym przyłapią. Skala i szczegółowość Starfielda jest po prostu powalająca. To gra, której stworzenie stało się możliwe tylko dzięki mocy nowoczesnego sprzętu, a już szóstego września będzie wasza, bo dzięki Game Passowi będziecie mogli ruszyć na podbój kosmosu od dnia premiery.
Patrząc na tych siedemnaście niesamowitych tytułów, Xbox Showcase dwa tysiące dwadzieścia trzy potwierdziło jedną istotną kwestię. Teraz jest naprawdę najlepszy moment, by subskrybować usługę Game Pass. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Cześć!